Jeżeli ty na swoim koncie w Fortnite chciałbyś mieć wszystkie skiny, to zostaw tutaj łapeczkę do góry. No i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Siemano mordeczki, z tej strony hexo. W tym filmie przedstawię wam kilka nowości świata Fortnite i w tym między innymi porozmawiamy sobie na temat nowej aktualizacji, przedstawię wam mapę w trybie kreatywnym, która daje całkiem sporo expa, jak i również porozmawiamy sobie na temat powrotu mitycznej broni Spidermana i naprawdę jeszcze więcej, także koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nie przegapić żadnej z tych rzeczy. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, a teraz zapraszam do oglądania. Więc na samym początku to co zawsze, czyli mapka na expa, wchodzimy tam gdzie zawsze, kod do wyspy i wpisujemy ten oto kodzik. No i moi drodzy, tylko przypomnę, tak jak w sumie zawsze, że żeby dostawać więcej expa na takowych mapkach, musimy odczekać od dziesięciu do piętnastu minut i wtedy tego expa dostaniemy o wiele więcej. I zaraz wam przedstawię, gdzie znajdują się wszystkie przyciski na takowej mapie, no i w jaki sposób możecie po prostu na niej wbijać sobie łatwo expika. Więc na samym początku idziemy do sekcji loot i bierzemy sobie stąd jakąś dowolną broń, przykładowo tą, i w tym oto momencie klikamy sobie tutaj w clear, żeby wyczyścić tutaj cały ten teren. No i generalnie no to na samym początku musimy zbudować się do tego domku, który znajduje się dokładnie tam. No i sobie po prostu tam budujemy, także widzimy się za chwilę, oczywiście jak się tam podbuduje. Więc moi drodzy, gdy podbudujemy się do takowego domku, to oczywiście sobie do niego wchodzimy, idziemy wtedy na górę i następnie skręcamy tutaj w prawo i dokładnie tutaj przy tym oto obrazie musimy zatańczyć dowolną emotkę i w tym oto momencie zaczniemy dostawać expa. Także myślę, że całkiem łatwo. Możemy sobie również odpalić tutaj awkę expa, który również dostarczy nam po prostu expa, kiedy my nic nie będziemy robili. No i teraz idziemy do sekcji fight i następnie musimy udać się dokładnie tutaj, czyli na lewo od tych wszystkich napisów i dokładnie tutaj przy tej oto książce mamy taki oto przycisk, także go klikamy i wchodzimy sobie do tego oto zamku. W tym oto zamku, moi drodzy, idziemy sobie tutaj, następnie musimy udać się dokładnie w to oto miejsce. Tutaj skręcamy sobie w prawo i w tym oto momencie, moi drodzy, idziemy sobie jeszcze tutaj. Tutaj, moi drodzy, musimy wejść sobie właśnie na górę, y, dokładnie w to oto miejsce i musimy, moi drodzy, znaleźć właśnie kominek, który z tego co wiem znajduje się dokładnie tutaj i w tym oto kominku, dokładnie tutaj, będziemy mieli właśnie secret, także go klikamy. No i odbieramy kolejnego expika. No i teraz, moi drodzy, przechodzimy sobie do ostatniego przycisku, który znajduje się w całkiem prostym miejscu, a najdokładniej musimy iść na prawo od tego, co w sumie tutaj robiliśmy, dokładnie w to oto miejsce. I tutaj budujemy, moi drodzy, sześć ramp do góry, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Następnie, moi drodzy, jedną tutaj i tutaj jeszcze pięć, także raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I na samym końcu powinniśmy mieć przycisk Secret Room, który sobie klikamy i tutaj mamy trzy przyciski z expem, także sobie je oczywiście odbieramy. Tutaj jeden, drugi oraz trzeci. I tak jak widzicie, mamy teraz naprawdę bardzo dużo expa. No i to tak naprawdę tyle. Możemy sobie tu raz tutaj wrócić i oczywiście, moi drodzy, na mapie mamy też bunkry, które po na przykład trzydziestu minutach się otwierają i możemy tutaj również zdobyć za te monety expa, tak samo również na przykład tutaj. Także mapka, myślę, że jak najbardziej całkiem fajna.
Więc na samym początku temat nowej aktualizacji, czyli aktualizacji dwadzieścia trzy kropka czterdzieści. Więc wczoraj wstawiłem dla was drugi film, gdzie mniej więcej to omówiłem, ale po prostu ten film był zrobiony no nie do końca dokładnie, więc stwierdziłem, że go po prostu usunę i teraz jeszcze raz tak w miarę na szybko wam to omówię. Więc generalnie no to pojawił się nowy update i wraz z nim naprawdę basa nowości. Na samym początku mamy nowe wydarzenie, czyli pilnie poszukiwani. No i właśnie w tym wydarzeniu możemy odblokować masę darmowych nagród, w tym również darmowego skina, który wydaje mi się, że jest naprawdę całkiem ładny. A to wszystko poprzez zdobywanie po prostu punktów, które możecie robić za wyzwania i na przykład za jakieś wyzwanie możecie dostać po prostu tysiąc punktów i za zdobycie czterdziestu ośmiu tysięcy takowych możecie zdobyć właśnie tego skina za darmo. No i oczywiście, moi drodzy, poza tym wszystkim, no to możecie tam również zdobyć naprawdę całkiem ciekawy plecak, przy okazji graffiti i masę innych ciekawych nagród. To nie jest oczywiście wszystko, ponieważ w grze pojawiły się również nowe egzotyczne bronie. Między innymi nowa egzotyczna pompa, która pozwala nam rozwalać ściany na hita, nowy również tak zwany Red Eye, czyli po prostu to coś z celownikiem. No i generalnie no to ten karabin właśnie w wersji egzotycznej po, pozwala nam strzelać tak zwanymi eksplodującymi pociskami. Mamy również nową strzelbę, która daje nam, że tak powiem, po prostu rosnące obrażenia wraz z obrażeniami, które zadajemy wrogom. Mamy również po prostu pistolet maszynowy, czyli tak zwany P dziewięćdziesiąt. No i generalnie, moi drodzy, no to gdy je trzymamy, mamy nieskończonego sprinta, jak i również mamy właśnie jeszcze jednego S M G, no i generalnie po jego przeładowaniu daje nam on chwilową zdolność zrywu punktu zerowego. Oczywiście poza tym wszystkim do gry między innymi powrócił Digiel, para pistoletów, powróciła tak zwana heavy snajperka, przy okazji no to podwójne berety, no i przy okazji masę innych ciekawych rzeczy, mamy też tam również uspa, także naprawdę nieźle. Poza tym wszystkim w grze pojawiła się opcja tak zwanego przypału i generalnie, moi drodzy, no to za, że tak powiem, likwidację wrogów, jak i również otwieranie skarbców, zyskujemy właśnie takowy poziom, no i generalnie no to im większy poziom mamy, tym jesteśmy szybsi i więcej zdrowia nam się regeneruje. Poza tym wszystkim pojawiły się cztery nowe perki, w tym między innymi torba pełna egzotyków, gdzie otrzymujemy losową zdobytą broń egzotyczną. Mamy również nadwyżkę snajperek, gdzie w magazynkach naszych snajperek mamy dodatkową sztukę amunicji. Mamy również perkę klucznik, która zapewnia nam dwa dodatkowe klucze do holoskrzyń, jak i również perkę ostatnie strzały i dwa ostatnie naboje z magazynka wtedy po prostu zadają dodatkowe obrażenia. Także całość brzmi naprawdę bardzo ciekawie. Poza tym wszystkim już szesnastego lutego zostanie aktywowana strona i generalnie na takowej stronie będziemy mogli zdobyć kolejne darmowe nagrody, które są również całkiem przyzwoite. I generalnie no to po zarejestrowaniu się na takową stronę będziemy mogli otrzymać między innymi emotikona. Następnie, moi drodzy, po, poprzez zaproszenie jakiegoś znajomego będziemy mogli otrzymać spray. Za otworzenie dwudziestu skarbców będziemy mogli otrzymać właśnie malowanie, a za skończenie całego wydarzenia będziemy mogli otrzymać ekran ładowania.
Także myślę, że naprawdę bardzo ciekawie. Poza tym wszystkim, no jak już mówiłem, w grze pojawiły się te nowe bronie egzotyczne i tak dalej. No i również, moi drodzy, możemy je właśnie zdobywać z nowych skarbców, które po prostu znajdują się na mapie. Obok takowych skarbców po prostu stoi boss i po jego wyeliminowaniu otrzymujemy kartę do takowego skarbca, jak i którąś z egzotycznych broni, o których właśnie wcześniej wspominałem. Także według mnie update ten jest jak najbardziej na plus i zostało dodanych naprawdę bardzo wiele ciekawych rzeczy. Zapomniałem jeszcze dodać, że obecnie jak wygramy na przykład grę w solo, otrzymamy nową parasolkę, którą również teraz widzicie na ekranie, jak i niedługo do sklepu z przedmiotami trafi naprawdę bardzo ciekawy pakiet, który również teraz też widzicie na ekranie i ten jest według mnie naprawdę, ale to naprawdę przyzwoity. Ale teraz, moi drodzy, przechodzimy do głównego tematu tego materiału, czyli powrotu broni Spidermana. Więc już jakiś czas temu dostaliśmy informację, że w obecnym rozdziale broń ta została między innymi zaktualizowana, na przykład zostały zaktualizowane jej animacje i naprawdę jeszcze więcej. No i generalnie, moi drodzy, było to jakiś czas temu, lecz jest naprawdę bardzo duża szansa, że broń ta niedługo powróci. I to już tak naprawdę mo- możliwe, że za parę tygodni, ze względu na to, że pod koniec każdego sezonu otrzymujemy tak zwane dzikie tygodnie. I generalnie w takowych dzikich tygodniach to powracają do gry naprawdę przeróżne rzeczy. Ale już na przykład raz mieliśmy takowy dziki tydzień, gdzie do gry między innymi powróciły bounce pady, jak i również mieliśmy zwiększoną szansę na znalezienie właśnie takowej mitycznej broni Spidermana, co wydaje mi się, że jest naprawdę bardzo ciekawe. Oczywiście nie liczyłbym na jakąś nową broń Spidermana, na przykład Spidermana Miles Morales, bo niestety na takową pewnie jeszcze będziemy musieli troszeczkę poczekać, no bo data premiery najbliższego filmu z takowym Spidermanem to niestety dopiero drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Także no troszeczkę słabiutko. Jeżeli, moi drodzy, no Fortnite nie ma w planach wydać właśnie tej broni Milesa Moralesa troszeczkę szybciej, no to niestety, ale będziemy musieli do tego czerwca sobie poczekać, no bo wtedy raczej ta kolaboracja się już odbędzie. Więc póki co zostaje nam czekać tak po prostu na powrót tej broni i z racji tego, że ta została zaktualizowana akurat w rozdziale czwartym i to naprawdę całkiem sporo razy, bo raz zostały zaktualizowane jej animacje, raz dźwięki i ogólnie masa rzeczy, to jest naprawdę bardzo duża szansa, że w okresie tych dzikich tygodni właśnie ta broń powróci po prostu na pole bitwy. Także oczywiście, moi drodzy, jak będziemy mieli na ten temat jakieś nowe informacje, to was o nich poinformuję, no i wtedy po prostu wstawię wam jakiś nowy film z jakimś update'em, także subskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem i możecie też w komentarzu napisać, jak oceniacie tą aktualizację. Według mnie jest ona naprawdę bardzo przyzwoita. Otrzymaliśmy dosłownie nowy karnet bojowy, gdzie możemy zdobyć również darmowego skina, no i masę nowych rzeczy do gry, także według mnie jak najbardziej na plus. No i to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, miłego dnia bądź też wieczoru, w zależności o której to oglądacie. <clears throat> No i dalej mam y, chorobę, w sensie kaszel. No, trzymajcie się, cześć.